Dobra, proste K i L są równoległe. No kolejne zadanie, słuchajcie, 23, takie miodek, powinno Wam to idealnie iść. No ale przypomnę, dla tych, którzy spotykają się z tym pojęciem po raz pierwszy, może przygotowujecie sami, albo może jesteście jeszcze przed na przykład geometrią i po prostu jeszcze tego nie słyszeliście, ale dwie proste są równoległe wtedy i tylko wtedy, kiedy ich współczynniki kierunkowe są takie same. Więc jak mamy jakąś prostą K i mamy jakąś prostą L, to zobaczcie. No tutaj musi być jakieś A2, 2, a tu na przykład 1, 1, żeby one się inaczej po prostu, żeby te funkcje wyglądały. One są równoległe wtedy, kiedy A1 jest równe A2. I zobaczcie, w naszej prostej K, A, ten współczynnik kierunkowy A, to jest to, co stoi przed x i tylko na to patrzycie. To, co poza nim, czyli ta piątka, kompletnie Was nie interesuje. Tak samo tu. Ok, parametr występuje w B, gdzieś tam występuje poza x. Totalnie też nie powinniście brać tego pod uwagę, po prostu samo A przyrównujemy. I wychodzi nam, że m jest równe minus dwójką, czyli wychodzi nam odpowiedź B. Dużo w sumie nie powiedziałam Wam w tym zadaniu, ale przez to, że jest ono tak łatwe, to chyba mówienie dodatkowych rzeczy jest zbędne. Dwie proste równoległe, współczynniki kierunkowe A są takie same do zapamiętania, albo możecie oczywiście też w tablicach maturalnych, z których możecie korzystać, sobie to odczytać. Więc co, idziemy dalej.